Serdecznie na moim kanale. Stoimy tutaj przy hortensjach. Ja będę chciała je dzisiaj wszystkie odpakować, bo u nas były mrozy, więc zobaczymy, czy to okrywanie moje coś dało. Ja sobie te wszystkie sznureczki wezmę i odwiążę, żeby ona była luzem i później tylko przykryję wszystkie te hortensje. Obetnę same kwiatostany i nic więcej. Tylko same te kwiatki. I ponawożę. Tutaj widzę, że ma pączki. Tutaj trochę zielone są, więc zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy jeszcze tutaj drugą. Ma dużo więcej już popuszczane pąki. Możecie sobie zobaczyć, jak one tutaj wyglądają. Ja przycinam sam kwiatostan. Po prostu tylko to, co jest uschnięte. To tu jest pąk i tutaj sam kwiatostan. Oczywiście to, co się połamało, no to muszę wyciąć, bo tu się trochę połamały, bo mi tutaj śnieg spadł na te hortensje z dachu i po prostu połamało mi tu trochę te hortensje. Ale ja przycinam sam kwiatostan i dopiero później w czerwcu przytnę to, co zostało suche. Z doświadczenia wiem, że trzeba czekać i nie obcinać jej. Całe to tutaj oczyścić z liści i z tych kwiatów. Tak wyglądają teraz oczyszczone, już tam jak coś tam zostanie, to tam trochę liści czy coś, to tam nie przejmuję się tym, ale mniej więcej tak, żeby były oczyszczone po prostu z wszystkich liści, z kwiatostanów.
I teraz tutaj mam takie te obręcze i ja sobie je dam na każdą hortensję po dwie. To jest z siatki, ja Wam to pokazywałam wcześniej, ja mówiłam, że to się do końca nie sprawdziło, bo dałam tylko po jednej sztuce i mi później po prostu po deszczu trochę mi tam anabelkę połamało. Akurat z hortensjami ogrodowymi nie było tak źle, no ale po prostu uznałam, że sobie po prostu dam niżej i później drugą wyżej, poprzywiązuję drucikiem i po prostu będę to robić. A teraz jeszcze chciałam Wam pokazać, bo będę nawozić tutaj te hortensje. I tak, tamte hortensje, które były niebieskie, to ja sobie właśnie je zostawię, żeby były niebieskie, więc ja daję siarczan amonu. Żeby hortensje były niebieskie, to daję siarczan amonu i daję 3 takie garście. W sumie dam 4, bo ja tam mam tą jedną dużą. Boluś, idź stąd. I nawóz do borówek. Daję sobie 5 garści nawozu do borówek. 5. I wymieszam. I będę podsypywać na te dwie hortensje. Będę tam podsypywać po dwie garście, tak z jednej strony, z drugiej strony, a na tą dużą tutaj będą takie 3 garście tego nawozu. I od razu później to podleję. Bolo, idź stąd.
Tutaj teraz Wam pokażę, bo ja tutaj mam obornik granulowany i jest to i kurzy, i bydlęcy. No i po prostu ja nie chcę, żeby te hortensje były niebieskie, a w zeszłym roku właśnie tak się stało, że były, wszystkie mi zaczęły nagle niebieskie się robić, a ja nie chciałam, bo tutaj mam różne odmiany tych hortensji, więc w tym roku dostaną te hortensje tylko obornik granulowany, bo ja co roku dawałam nawóz do borówek, a w zeszłym roku pierwszy raz dałam siarczan amonu i one nagle wszystkie zaczęły robić się niebieskie. Co oczywiście ja nie byłam zbyt szczęśliwa. No ja sobie tutaj odmierzę i po prostu sobie na tą dużą daję dwie garście takiego obornika, a na te takie duże garście, a na te mniejsze po jednej takiej dużej garści obornika wokół roślin i również to podleję. Oprócz tego robię nawóz z mniszka lekarskiego. On również zakwasza glebę i to również wydaje mi się, że może właśnie ten siarczan amonu i ten mniszek spowodował to, że nagle te hortensje wszystkie nagle zaczęły robić się niebieskie. Więc jeśli chcecie mieć hortensję niebieską, to na pewno siarczan amonu, bo on bardzo zakwasza. Tutaj możecie sobie zobaczyć, jak łatwo idzie ukorzenić hortensję. Tutaj są korzonki. Ona tutaj po prostu tak była przysypana. Tutaj jest druga. Tutaj wam pokażę. I ja właśnie w ten sposób ukorzeniłam. I tak właśnie najlepiej te pędy tak dać jak najbardziej poziomo po prostu i przysypać ziemią. Ja to robię przeważnie na jesień albo na wiosnę. Po prostu przysypuję i wtedy są nowe sadzonki. Najszybszy, najprostszy. Powiem Wam tak, już trochę zaczęło mi się ściemniać. Jest tutaj dwa razy włóknina przykryte, związane u dołu. I tutaj są Przymocowane po prostu cegłą, żeby tu był przewiew. Żeby tutaj po prostu sobie wiatr mógł przewiewać. Od czasu do czasu możecie tam zajrzeć, czy nic się nie dzieje. I u mnie to będzie stało do połowy maja. W maju po przymrozkach ja to będę wszystko ściągać. A na razie tak sobie to będzie stało. Tu są dwie warstwy włókniny. Także tak sobie zróbcie, żeby tylko tutaj był jakiś przewiew. Żeby to nie było tak szczelnie owinięte, tylko ja właśnie tutaj mam 10 metrów włókniny. Ja to po prostu owinęłam dwa razy. Także tak sobie to będzie stało do maja, do tam 17. I myślę, że powinny przezimować dobrze. Za dziś dziękuję i do następnego razu.